Dobry dzień. Jeżeli zastanawiasz się, czy warto kupić Volkswagena Amaroka i jakie problemy możesz napotkać w trakcie eksploatacji, to dobrze trafiłeś. Nie ma więc żadnych skarg na nadwozie niemieckiego pick-upa. Volkswagen może słusznie poszczycić się niemal doskonałą ochroną antykorozyjną. Wysokiej jakości ocynkowany metal nie pozostawia szans na korozję. Szkoda, że lakier nie był już tak mocny. Znalezienie przykładów, w których farba schodziła z progów w całości, nie będzie trudne. Farba łuszczy się także pod klamkami drzwi. Co zaskakujące, w takich przypadkach oficjalni dilerzy odmawiają ponownego pomalowania nadwozia w ramach napraw gwarancyjnych. Będziesz musiał samodzielnie i na własny koszt przemalować łysiny. Ciekawy niuans. Najmniej reklamacji dotyczących lakieru dotyczy przetworników pomalowanych na ciemny metaliczny kolor. We wnętrzu zastosowano typowy zestaw elementów, w całości przeznaczonych dla Volkswagena. Jeśli chodzi o jakość materiałów wykończeniowych i opcji, wszystko to będzie bezpośrednio zależeć od poziomu wyposażenia konkretnego samochodu. Podstawowy Amarok w środku wygląda więcej niż skromnie, raczej przypomina niedrogą wersję budżetowego sedana Polo. Najwyższej klasy Amaroki mogą śmiało konkurować z samym Volkswagenem Touaregiem. Najważniejsze jest to, że materiały wewnętrzne w każdym przypadku są dość dobrze odporne na naturalne zużycie. Jeśli chodzi o mankamenty, to są to skrzypienia dochodzące z obudowy i uszczelek. Silnik nagrzewnicy również okazał się niezbyt niezawodny. Zaczyna piszczeć podczas pracy po od trzech do czterech latach eksploatacji. Po od pięciu do sześciu latach standardowe radio Amaroka może przestać reagować na naciśnięcia przycisków na kierownicy. W takim przypadku będziesz musiał rozpocząć wymianę styku ślizgowego w kolumnie kierownicy. Niezawodność elektroniki Volkswagena Amaroka w dużej mierze zależy od roku produkcji samochodu. W samochodach z pierwszych partii dość często zdarzały się awarie układów elektronicznych. Na szczęście niemiecka firma naprawiła większość niedociągnięć w ciągu zaledwie kilku lat. Ale inżynierowie i projektanci nie mogli nic zrobić z nieszczelną przednią optyką. W rezultacie żarówki reflektorów mogą się przepalić z powodu zbyt dużej wilgotności. Pod koniec dwudziestego pierwszego wieku Volkswagen zaprezentował publiczności swój nowy dwulitrowy silnik turbodiesel, w którym inżynierowie porzucili zwykłe pompowtryskiwacze i przeszli na wtrysk Common Rail. Nowy silnik został również zamontowany w Amaroku. W zależności od stopnia doładowania jego moc wynosiła sto czterdzieści, sto sześćdziesiąt trzy lub sto osiemdziesiąt koni mechanicznych. Najmocniejsza wersja różni się od innych obecnością podwójnej turbosprężarki i niestety zauważalnie większą liczbą możliwych problemów. Mechanicy specjalistycznych służb twierdzą, że zasób sto osiemdziesięciokonnego silnika nie przekracza dwustu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Co więcej, taki przebieg osiągają tylko ci właściciele, którzy dobrowolnie skrócili okresy między wymianami oleju do od pięciu do siedmiu tysięcy kilometrów.
Ci, którzy nie dbali tak bardzo o swój samochód, często musieli zmierzyć się z koniecznością remontu silnika po przejechaniu od stu do stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Pierwszą oznaką zbliżającej się katastrofy jest zwiększone zużycie ropy naftowej spowodowane odpadami. Zdarzają się przypadki, gdy apetyt na olej osiągał trzy litry na tysiąc kilometrów. Za szczególnie nieudane uważa się silniki wyprodukowane przed dwa tysiące trzynastym rokiem. Następnie Volkswagen zaczął używać innych tłoków, ale problem zaczął pojawiać się nieco rzadziej. Z biegiem czasu stało się jasne, że źródłem ogromnych problemów była chłodnica spalin zaworu E G R. W pewnych warunkach aluminium zaczęło korodować, po czym jego kryształy zamieniły się w prawdziwe ścierniwo, intensywnie zużywające grupę cylinder-tłok. Nowa wersja wymiennika ciepła w dwulitrowym turbodieslu pojawiła się dopiero pod koniec dwa tysiące piętnastego roku. Jednak inżynierowie Volkswagena nigdy nie ukończyli prac nad modułem podwójnego doładowania. Istnieje wiele przyczyn awarii turbin i amortyzatorów. W rezultacie dzieje się to z niepokojącą regularnością. W rezultacie, kupując używanego Amaroka, lepiej całkowicie zapomnieć o mocniejszych wersjach i skupić się na wersji o mocy stu czterdziestu koni mechanicznych. Niższy stopień doładowania i tylko jedna turbina oznaczają mniej problemów i zauważalnie dłuższą żywotność. Jeśli chodzi o ogólne podobieństwa, wersje turbodiesel o mocy stu czterdziestu i sto sześćdziesiąt trzy koni mechanicznych okazały się dość wszystkożerne. Nie bez powodu mechanicy Volkswagena, pracując nad stworzeniem nowej jednostki, kupowali na całym świecie wątpliwej jakości paliwo, a następnie sprawdzali, jak praca nad nim wpłynie na stan zdrowia silnika. Wtryskiwacze i pompa wtryskowa w Amaroku szybko ulegną awarii tylko wtedy, gdy celowo będziesz stale tankować prawdziwym substytutem. Częstym zjawiskiem w przypadku dwulitrowego silnika jest głód oleju. Niestety, kontrolka krytycznie niskiego poziomu oleju w Amaroku zapala się tylko wtedy, gdy nie da się już uratować silnika. Winą za to jest nieoptymalne skurczenie się napędu pompy olejowej. Volkswagen nie reguluje wymiany paska gumowego znajdującego się w misce olejowej. Ale na próżno, wykonuje dużo pracy, dlatego logiczna jest jego wymiana podczas przeglądu mechanizmu dystrybucji gazu. Przeciwnie, wymiana paska rozrządu jest wyraźnie regulowana, co osiemdziesiąt do stu tysięcy kilometrów. Przy tym samym przebiegu, nie czekając na wyciek, warto wymienić pompę wody. W żadnym wypadku nie należy zwlekać z wymianą paska rozrządu. Jeśli pęknie, głowice cylindrów i zawory można bezpiecznie wysłać na wysypisko. Im częściej Amarok wjeżdża w nierówny teren, tym większe jest to prawdopodobieństwo. Jeżeli w zestawie wskaźników zapali się lampka ostrzegawcza niskiego poziomu płynu chłodzącego, zwykłe dodanie płynu niezamarzającego nie będzie działać. Powinieneś natychmiast udać się do serwisu i upewnić się, że są poważniejsze problemy.
Na przykład w przypadku braku wycieku chłodnicy recyrkulacji spalin. Inną przyczyną utraty płynu chłodzącego jest obecność drobnych pęknięć w głowicy cylindrów. Obie opcje występują regularnie. W dwa tysiące szesnastym roku dwulitrowe silniki po raz kolejny stały się sławne. To oni sprowokowali sensacyjną Dieselgate, po której dealerzy Volkswagena szybko musieli zmienić program sterowania silnikiem. Inna sprawa, że nie wszyscy posiadacze Amaroka udali się do dealerów w celu wymiany starego firmware. Dodatkowo w silniku drugim zero T D I odnotowano pękanie przewodów paliwowych. W dwa tysiące szesnastym roku Amaroka zaczęto wyposażać w trzylitrowy diesel, szóstka, znany z Audi A sześć i Volkswagena Touarega. Doświadczenie eksploatacyjne tych samochodów pokazuje, że przebieg pięćset tysięcy kilometrów dla silnika trzecie zero T D I nie jest czymś nadzwyczajnym. Ale nie można już oszczędzać na paliwie. Olej napędowy złej jakości w najlepszym przypadku uszkodzi wtryskiwacze, w najgorszym uszkodzi kosztowną wysokociśnieniową pompę paliwową. Jeśli pompa wtryskowa zacznie wyrzucać wióry paliwa, konieczna będzie wymiana całego układu paliwowego. Specyficznym problemem w trzecim zero T D I są z biegiem czasu rozciągające się śruby mocowania górnej miski olejowej. W rezultacie smar zaczyna przenikać przez połączenie części. Jeśli więc do przebiegu stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów na boku skrzyni biegów pojawią się ślady oleju, wcale nie oznacza to, że czas wymienić uszczelkę olejową tylnego wału korbowego. Inną rzeczą jest to, że wymiana śrub wymaga demontażu silnika, co powoduje, że wymiana jest bardzo kosztowna. Jeśli chodzi o napęd łańcucha rozrządu, bez problemu wytrzymuje od trzystu do czterystu tysięcy kilometrów. Niestety Amarok z V sześć pod maską jest nadal bardzo drogi. Używane są tylko nieznacznie tańsze. Co ciekawe, na początku sprzedaży Amaroka dealerzy sprzedawali pick-upy z dwulitrowym silnikiem benzynowym. Jednak liczba sprzedanych pick-upów z silnikiem drugich zero T F S I okazała się bardzo mała. I to raczej dobrze, ponieważ dwulitrowy benzynowy silnik turbo Volkswagena nie jest znany z najlepszych. Dopiero gdy inżynierowie niemieckiej firmy wprowadzili do dwa tysiące trzynastego roku nową głowicę cylindrów i inną grupę tłoków, ten zespół napędowy stał się mniej więcej niezawodny. Jeśli silnik został wyprodukowany przed tą datą, należy być przygotowanym na to, że łańcuch rozrządu rozciągnie się zaledwie na od stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Co więcej, łańcuch może przeskoczyć jeszcze przed tym przebiegiem. Silnik drugi zero T F S I znany jest także z ogromnego apetytu na olej, który sięga jednego litra na tysiąc kilometrów. Ogólnie rzecz biorąc, sześciobiegowa manualna skrzynia biegów nie wymaga szczególnej uwagi. Tego samego nie można powiedzieć o dwumasowym kole zamachowym, tarczy napędzanej i łożysku oporowym.
Pod zwiększonym obciążeniem, co nie jest rzadkością w przypadku pick-upa, wytrzymują tylko od trzydziestu do czterdziestu tysięcy kilometrów. Jeśli po przejechaniu stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów w okolicy tylnej ściany silnika pojawi się tępe stukanie, trzeba będzie przygotować się na wymianę dwumasowego koła zamachowego. Nie można zwlekać z naprawą, ponieważ zapadnięte koło zamachowe może uszkodzić sprzęgło, a nawet złamać obudowę skrzyni biegów. Właściciele Amaroka borykają się z problemami mechanicznymi i problemami zimowymi. Wraz z nadejściem chłodów zmiany biegów zaczynają się zmieniać z wielkim wysiłkiem. Volkswagen Amarok był początkowo krytykowany za brak automatycznej skrzyni biegów. Automat Z F stał się dostępny dopiero w dwa tysiące dwunastym roku. Ogólnie rzecz biorąc, pudełko może bez problemu wytrzymać od trzystu do trzystu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Ale pod warunkiem, że olej w nim będzie wymieniany co od sześćdziesięciu do sześćdziesięciu pięciu tysięcy kilometrów. Problemem związanym z wiekiem automatycznych skrzyń biegów jest nietrzymanie smaru. Płyn przekładniowy zaczyna wyciekać przez plastikową miskę, która z czasem zaczyna się wypaczać. Ponadto płyn przekładniowy może wyciekać przez uszczelkę złącza elektrycznego. Podstawowe wersje Amaroka posiadały napęd tylko na jedną oś. Takie samochody widzimy niezwykle rzadko. Znacznie częściej na rynku wtórnym można spotkać samochody z napędem na wszystkie koła typu plug inaczej. Jeśli chodzi o Amaroka z automatyczną skrzynią biegów, zastosowano w nich stały napęd na wszystkie koła. Obie opcje napędu na wszystkie koła sprawdziły się. Warto jednak pamiętać, że łożysko zaburtowe półosi nie lubi brudu i głębokich brodów. W tylnym zawieszeniu Amaroka zastosowano konstrukcję osi resorowanej. Sprężyny z czasem zaczynają skrzypieć. Aby tego uniknąć, należy okresowo myć sprężyny pod silnym ciśnieniem wody. Od czasu do czasu sprężyny mogą pęknąć, ale dzieje się tak tylko w przypadku pick-upów, które pracują w naprawdę trudnych warunkach. Większość negatywnych komentarzy dotyczy łożysk kół. W tylnym zawieszeniu wytrzymuje nawet sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Problem jednak w tym, że w przypadku awarii dilerzy Volkswagena zalecają wymianę całego półosi tylnej wraz z piastą. Naturalnie technicy serwisu klubowego zmieniają jedynie samo łożysko, dzięki czemu wymiana jest znacznie tańsza. Podobnie jest w przypadku hydraulicznego wspomagania kierownicy. W wielu Amarokach wzmacniacz buczy, ale wielu właścicieli, bojąc się kosztownych napraw, woli ignorować nieprzyjemne dźwięki. I na próżno. Istnieje wiele niedrogich zestawów naprawczych, za pomocą których można naprawić wzmacniacz hydrauliczny. Wybierając Volkswagena Amaroka, należy pamiętać, że nowe niemieckie pick-upy kupowały nie tylko osoby prywatne, ale także przedsiębiorcy, firmy budowlane, pracownicy przemysłu gazowniczego i naftowego. Naturalnie samochody z flot korporacyjnych są zwykle traktowane jako konie pociągowe, co wpływa na ich stan techniczny.
Na przykład wynajęci kierowcy często nie wyłączają silnika podczas długich postojów. W rezultacie przy stosunkowo krótkim przebiegu jednostki napędowe korporacyjnych Amaroków ulegną nieco większemu zużyciu. Naturalnie, wynajęci kierowcy nie zaprzątają sobie głowy zbytnią ostrożnością podczas obsługi swoich samochodów. Tak więc, przy innych rzeczach, lepiej szukać egzemplarzy, którymi jeździli zwykli pasjonaci motoryzacji, którzy kupili Amaroka za własne pieniądze i początkowo zdawali sobie sprawę, że kiedyś ten samochód będzie musiał zostać sprzedany. Do niewątpliwych zalet Volkswagena Amaroka zalicza się mocne nadwozie, niezawodne zawieszenie i praktycznie bezawaryjny napęd na wszystkie koła. Poważną wadą są silniki dwulitrowe, które również często poddawane są chip-tuningowi. Poprawę dynamiki trzeba później opłacić zauważalnym skróceniem żywotności jednostki napędowej i przekładni. W związku z tym logiczny wniosek nasuwa się sam, że całkowicie warto szukać odpowiedniego egzemplarza Amaroka w połączeniu z doświadczonym mechanikiem, który jest w stanie w pełni ocenić stan jednostki napędowej. Jeśli nie ma żadnych zastrzeżeń do tego ostatniego, można kupuj śmiało Volkswagena Amaroka. Jeżeli jesteś właścicielem, koniecznie zostaw komentarz na temat tego samochodu, twoja opinia na pewno pomoże innym w wyborze auta.